Dziennikarz Alfonso Merlos nie spodziewał się, że jeden niewinny wywiad z domowego zacisza tak zmieni jego życie. W czasach pandemii koronawirusa spora część społeczeństwa pracuje z domu. Także stacje telewizyjne starają się ograniczać liczbę pracowników do minimum. Reszta ekspertów i dziennikarzy łączy się za pośrednictwem internetu. Cóż, nie zawsze jest to dla nich korzystne. Jakiś czas temu przekonała się o tym amerykańska dziennikarka, która nadawała swój program z domu pod wpływem alkoholu. Pisaliśmy o tym tutaj, to jednak nic w porównaniu do tego, co spotkało hiszpańskiego dziennikarza. Mężczyzna miał łączenie ze studiem z własnego pokoju, gdy nagle do pomieszczenia weszła naga kobieta. To może nie byłoby jeszcze takim skandalem, bo można wszak pozazdrościć mu pięknej ukochanej. Problem pojawił się, gdy okazało się, że to nie jego wybranka, a towarzystwa podczas kwarantanny dotrzymywała mu kochanka. Mężczyzna jest związany z byłą uczestniczką Big Brothera, Martą Lopez. Na nagraniu nago paradowała jednak jego koleżanka po fachu, reporterka hiszpańskiego programu informacyjnego Alexia Rivas. Nie trudno się domyślić, że ta wpadka zakończyła jego związek z Martą Lopez.